Ja zaczynałem swoją karierę zawodową jako dziennikarz, pisząc recenzje kulinarne. I doskonale wiem z własnego doświadczenia, że tak zwany żywszy, żywszy oddźwięk w kwestii listów, gadek w kawiarniach, to było w czasach, kiedy jeszcze nie było natychmiastowej zwrotki pod postacią maili i komentarzy pod tekstem. Żywszy oddźwięk miały recenzje krytyczne. Ale żyjemy w takich czasach, że tych bodźców negatywnych mamy straszliwie dużo dookoła, więc ja postanowiłem pokazywać tą dobrą stronę świata. Pytają się, a panie, a co panu tak wszystko smakuje? Ja mówię, nie, nie wszystko, ale to, co pokazuję, mi smakuje, ponieważ założyłem sobie a priori, że pokazuję tylko te rzeczy, które mi się podobają. To, czy one się komuś innemu podobają, to już inna sprawa. Ale chodzi właśnie o pewnego rodzaju dozę optymizmu. No i tego się trzymam i być może to o to chodzi.